Cześć wszystkim, z tej strony Julian i to jest pierwszy materiał z serii o nauce podstaw tradingu. Z tego co widzę po wiadomościach i pytaniach, jakie dostaję, to postanowiłem, że najlepiej będzie zacząć od takich podstaw czytania wykresu. Zauważyłem, że wśród niektórych osób są takie powielane błędy, są powtarzane błędy, które później zamieniają się w straty, a nie w zyski. Coś, po co tutaj przyszliśmy wszyscy tak naprawdę. Są to błędy na poziomie fundamentalnym, więc takim dosyć podstawowym, a wiele osób od razu chce uderzać w bardziej zaawansowane tematy bez świadomości tych podstaw. Do tych bardziej zaawansowanych tematów też przejdziemy i tak z każdym materiałem będziemy trochę podwyższać poprzeczkę, ok? Pod koniec tej serii będziecie zdecydowanie bardziej świadomymi graczami i będziecie uzbrojeni w wiedzę, która pozwoli wam dołączyć do tych parunastu procent traderów lub inwestorów, co regularnie zarabia na rynku kryptowalut. No i też gratuluję Tobie, że tutaj jesteś i chcesz się rozwijać. Jednak pamiętaj, że to praktyka czyni mistrza, a samo oglądanie i nauka jest dobrym startem, nie mówię, że nie. Jednak nie będziesz mógł zrywać owoców swojej ciężkiej pracy i poświęconego czasu bez praktykowania tego, co się nauczyłeś na prawdziwym wykresie i na prawdziwych pieniądzach. To, co zobaczysz tutaj w tej serii, jest wiedzą, którą ja sam bym chciał posiąść na moim początku z tradingiem i po prostu wiem, że pozwoliłoby mi to zaoszczędzić ogrom czasu, pieniędzy i frustracji. Kolejność nadchodzących materiałów również jest kluczowa, więc radzę zasubskrybować ten kanał, aby nic nie ominąć i w pełni wykorzystać to, co za darmo tutaj publikuję dla Ciebie. Jestem na tym rynku od około już sześciu lat i korzystałem z naprawdę wielu giełd, a finalnie wylądowałem na Bybit i O K X. Zauważyłem, że mam na nich największą skuteczność przy wdrażaniu wiedzy, którą tutaj posiądziesz. Są to idealne giełdy na początek i wiem, że na początek to najprawdopodobniej będziecie chcieli zacząć tradować z mniejszymi kwotami. Dlatego dogadałem się z Bybit, że po rejestracji z mojego linku pod tym filmem i po wpłaceniu minimum sto dolarów, to upoważnia Ciebie do odebrania dodatkowych trzydziestu dolarów, czyli na chwilę obecną jakieś sto trzydzieści złotych za darmo. Tak więc kliknij na mój link w opisie lub przypiętym komentarzu, zarejestruj się i lecimy z tematem. A przechodząc do konkretów, to dzisiaj zajmiemy się anatomią świecy, a w dalszej części filmu zgłębimy się nawet w to, jak te wykresy świecowe mogą pomóc nam określić kierunek rynku. Kierunek, którego sama świadomość i zrozumienie postawi Ciebie w lepszej sytuacji niż większość początkujących i nie tylko. Porozmawiajmy zatem o świecy, którą widzisz na ekranie. Nawet dwie świece tutaj są. Najpierw skupmy się na tej zielonej, czyli wzrostowej. Każda świeca będzie miała cztery główne elementy i twoimi głównymi punktami będą otwarcie świecy, to jest ta część tutaj na dole, ta pogrubiona, zamknięcie świecy, czyli ta część tutaj, maksimum świecy oraz minimum. Ta grubsza część nazywana jest korpusem świecy i jak to przy świecy przystało, to te takie nitki są nazywane knotami. Jest górny knot oraz dolny knot. Zielona świeca reprezentuje zwyżkową świecę, Czyli taka, która zamknęła się powyżej miejsca otwarcia. Ok? Tutaj mamy miejsce otwarcia, tak jak mówiliśmy wcześniej, a powyżej mamy miejsce zamknięcia. Ok? No i teraz, co się dzieje po otwarciu takiej świecy? Już Ci mówię. Tak więc otwarcie świecy zaczęło się w tym momencie, jak wcześniej sobie omówiliśmy. I następnie, co się działo następnie? Następnie kurs cenowy wahał się, leciał do góry i na dół, do góry, do góry, do, do góry, aż osiągnął swoje maksimum w tym momencie, w którym kończy się knot. Ok? Następnie cena spadała, spadała, spadała jeszcze bardziej, aż osiągnęła tutaj minimum swoje. Dobra? Ale finalnie jednak wrócił tutaj kurs do góry i zamknął się w tym momencie. I świeca zamyka się na końcu dowolnego przedziału czasowego, jaki sobie wyznaczyliśmy. Na chwilę obecną jesteśmy na wykresie tygodniowym, one week. Ok? Oznacza to, że początek, otwarcie świecy odbywa się pierwszego dnia tygodnia. Ok? Następnie w kolejnych dniach tygodnia dzieją się takie fluktuacje cenowe, które przed chwilą tutaj Wam pokazałem. Cena wahała się do góry, do maksimum, opadła też do minimum, ale finalnie siódmego dnia tygodnia zamknęła się w tym etapie. I teraz na szybko przejdziemy sobie również do spadkowej świecy. Teraz, jak być może zauważyłeś, te dwa są bardzo podobne i że mogą różnić się tylko kolorkiem i nic bardziej mylnego. Otóż jasne, są to kluczowe różnice, jednak najważniejsza zmiana polega na tym, że otwarcie świecy znajduje się tutaj u góry. Czyli odwrotnie w przypadku do świecy wzrostowej. Ok? Tutaj było otwarcie, a w świecy czerwonej, świecy spadkowej otwarcie jest u góry. Ok? I to może się wydawać logiczne, bo jak widać tutaj z góry lecimy na dół, czyli zamyka się świeca na dole, tworząc przy tym również swoje maksima oraz swoje minima. I tutaj również otwarcie miałoby miejsce pierwszego dnia tygodnia, a zamknięcie dnia siódmego. Oznaczałoby to, że powiedzmy sobie Bitcoin kosztuje na początku tygodnia dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i w trakcie tego tygodnia, co się działo w trakcie tego tygodnia? Cena spadała, cena się ruszała tutaj do góry trochę. Przez chwilę był na, była nawet to zielona świeca, jeśli była powyżej otwarcia, czyli w tym tutaj momencie byłaby to zielona świeca, ale tak jak mówiłem, finalnie cena leciała w dół i w dół i w dół, osiągając swoje minimum i zamykając się powyżej tego minimum. No dobra, myślę, że jest to zrozumiałe. Tak więc skoro już omówiliśmy anatomię świecy, przejdźmy do tego, co one właściwie reprezentują.
Tutaj mamy wykres Bitcoina, wykres tygodniowy Bitcoina, przypominam, i przyjrzyjmy się temu, co właściwie przedstawiają te świece. No to cóż, tak jak powiedziałem, każda z nich reprezentuje określony okres czasu. Jeśli kliknę tutaj na możliwe time frame'y, tak zwane time frame, czyli po prostu rama czasowa, okresy czasowe, tutaj możemy mieć wgląd w jednosekundowy wykres, nawet pięciosekundowy wykres, piętnastominutowy, pięciominutowy, godzinny, czterogodzinny, dzienny, tygodniowy, miesięczny i tak dalej, i tak dalej. Jak widzimy, mamy dużo opcji, jednak na dzisiaj skupimy się po prostu na, na jednej ramie czasowej, na tygodniowej. Tak jak sobie omówiliśmy, oznaczałoby to, że na przykładzie tej świecy tutaj otwarcie tygodnia miało miejsce w tym momencie i w trakcie całego tego tygodnia miały miejsce ruchy cenowe nieco powyżej tej świecy, następnie spadało, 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 osiągając swoje minimum w tym tutaj punkcie. Zamknięcie natomiast miało miejsce powyżej minimum wyznaczane przez knot świecy, zaraz pod głównym korpusem. Teraz sobie trochę oddaliłem wykres i spójrzmy sobie, co rzeczywiście przedstawiają te świece, gdy znajdują się obok siebie, bo tak naprawdę wykres składa się z tych świec. Tak więc połączenie lokalnych maksimów, czyli najwyżej osiąganych poziomów cenowych, z kolejnymi minimami, czyli najniższymi osiągniętymi poziomami cenowymi w całej strukturze rynku, która nam się tutaj skreowała. Tak, mamy taką linię. Co dalej? Robimy to samo. Łączymy to dalej z kolejnym najbardziej wysuniętym punktem i wtedy zaczną nam się pojawiać takie szlaczki. Co one nam przedstawiają? Tego typu szlaczki, szlaczki w takim dużym skrócie skierowane po prostu swoją strukturą w dół, i to może być zaskoczeniem dla wielu z Was, ale oznaczają trend spadkowy. Trend spadkowy w tym przypadku oznacza to, że przez wiele, wiele, wiele tygodni tutaj mieliśmy do czynienia ze spadkami na rynku. I z tego, co słyszałem, to wiele osób uważa, że trend spadkowy jest wynikiem tego, jest bardziej wynikiem następstwa pojawieniu się powiedzmy jakiejś określonej ilości czerwonych świec. I no nic bardziej mylnego. Połączenie po prostu ludzi sprzedających i powodów, dla którego sprzedają, może wynikać z wielu różnych czynników. Niektórzy ludzi, którzy byli tutaj na tym poziomie, od, od którego zaczynaliśmy, może sobie postanowili, że już takie zyski, jakie osiągnęli w poprzednim czasie, ich satysfakcjonują, więc zaczynają sprzedawać, realizować zyski. A to tworzy wolumen lub presję sprzedażową, tworząc nam kolejne czerwone świece. Inni ludzie mogą sobie pomyśleć, że super, naszła korekta, na, na którą czekali. Jak widzimy, mamy tutaj odbicie się od poziomów z poprzednich tutaj tygodni w tym zakresie, co stworzyło nam poziom wsparcia. Ok? Oznacza to, że w tym tutaj zakresie Ludzie są bardzo chętni do zakupów, tworząc wolumen, jak i presję zakupową, czego wynikiem było tutaj pięcie się w górę przez parę dobrych tygodni. Więc kiedy już stworzyliśmy ten szczyt tutaj, to szukamy cofnięcia lub korekty, tak jak przed chwilą powiedziałem tutaj. A następnie stworzenia nowego szczytu, czyli to, co tutaj było. Ten trzypunktowy ruch to sposób, w jaki możemy zacząć określać kierunek rynku. Kiedy mamy ten trzypunktowy ruch tutaj i tutaj lub tutaj i tutaj, jak wcześniej zaznaczyłem, możemy określić, czy kierunek rynku jest obecnie wzrostowy czy spadkowy. Wyznaczanie trendu długoterminowego za pomocą właśnie maksimów, jak i minimów i łącząc je w trzech punktach jest jak najbardziej przydatne, ale żeby sobie wszystko po prostu ładniej poukładać w głowie, to pamiętajmy, że to są szczyty, ok? To jest szczyt, to jest dołek, to też jest szczyt i słuchaj. W takim dużym uproszczeniu trend można wyznaczyć patrząc właśnie na szczyty i dołki, czyli właśnie maksima i minima, to co powiedzieliśmy, z taką różnicą, że tutaj patrzymy na coraz to niższe szczyty i niższe dołki, ok? Niższy dołek i niższy szczyt i następnie mamy niższy dołek, raz jeszcze oraz niższy szczyt. I to według analizy technicznej, czyli z technicznego punktu widzenia, tworzy nam trend spadkowy, potwierdzony trend spadkowy. A skoro tak jest, skoro jesteśmy w trendzie spadkowym, to możemy uznać, że zawieranie tak zwanych krótkich pozycji może być bardziej owocne dla Twojego portfolio. I teraz short, krótka pozycja. Tutaj mówię na przykładzie trendu spadkowego. Na szybko wytłumaczę Tobie teraz, o co chodzi z shortowaniem. Tak więc po pierwsze, to jest bardzo taka znana zasada trend is your friend, czyli nie graj przeciwko trendowi lub trend jest Twoim przyjacielem. Polega ono na tym, że w szerszym ujęciu bardziej korzystne może być granie właśnie na spadki, czyli otwierając krótką pozycję. Tutaj dajmy sobie taki idealny przykład, że udało się złapać szczyt struktury rynkowej w tym momencie i chcesz otworzyć shorta. Tak więc przenieśliśmy się na Bybit. Nasz szczyt, który sobie upolowaliśmy, znajdował się w tym momencie, jeśli dobrze pamiętam, i postanowiliście otworzyć shorta. Ok? Teraz shortowanie. Na czym polega shortowanie i dlaczego powinno się częściej shortować w takim ogólnym trendzie spadkowym niż na przykład otwierać longa, czyli długą pozycję. Otóż short. Powiedzmy sobie czysto teoretycznie, że pożyczyłeś od kolegi bitcoina, jednego bitcoina, on ci przesłał właśnie tutaj na Bybit i co ty z nim robisz? Ty go sprzedałeś tutaj po tej cenie powiedzmy dwadzieścia pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem dolarów No i tak, masz te dolarki teraz na Bybicie i co się dzieje? W tym przypadku nasz kolega będzie giełdą, Bybitem. Dobra, i sobie umówiliście się, że pod koniec dwóch tygodni na przykład oddasz mu tego jednego bitcoina, mu, koledze, czyli właśnie Bybitowi. Tak więc mija pierwszy tydzień, mija drugi tydzień. Cena bitcoina wynosi jakieś dziewiętnaście tysięcy dolarów. I co ty robisz w tym momencie? Kupujesz jednego bitcoina, czyli tego, co wcześniej sprzedałeś za dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i ty go odkupujesz. Odkupujesz go za dziewiętnaście tysięcy dolarów i tym sposobem w twojej kieszeni, w twojej kieszeni zostaje jeden bitcoin oraz sześć tysięcy dolarów. Bitcoina oddajesz koledze, czyli giełdzie, a sześć tysięcy dolarów zostaje tobie. I patrząc teraz raz jeszcze z szerszej perspektywy, to widać po prostu, że w trendzie spadkowym no, mamy do czynienia, tak jak to sama nazwa mówi, mamy częściej do czynienia ze spadkami. A to właśnie shorty korzystają najwięcej na spadkach. Ludzie zarabiają na tych shortach otwieranych tutaj. I tym sposobem czasami dochodzi do tak zwanego short squeeze, ściśnięcia shortów. I co to oznacza? Na przykładzie tutaj tych paru tygodni wytłumaczę Ci, jak to działało. Tak więc w tym momencie wielu inwestorów, wielu traderów mogło sobie pomyśleć, że no kurczę, po takich spadkach to niemożliwe, że Bitcoin się podniesie i będzie dalej leciał w dół. I tym sposobem ludzie pootwierali shorty, a shorty, szczególnie przy większej dźwigni, którą później sobie oczywiście bardziej szczegółowo wszystko omówimy, jak otwierać zlecenia z dźwignią, jak dostosować odpowiednią dźwignię oraz jak po prostu stwarzać prawdopodobieństwo bardziej zyskownej transakcji lewarowanej niż zmniejszać. No ale dobra, tak więc każda otwarta pozycja z dźwignią, czy to jest dwa iks, trzy iks, czy dziesięć iks, czy nawet sto iks, ma swoją tak zwaną cenę likwidacji, ok? Jeśli byśmy otworzyli shorta w tym momencie z dźwignią dziesięć iks, oznaczałoby to, że po dziesięcioprocentowym ruchu w górę bitcoina byłbyś sto procent na stracie. Po czym pożyczone bitcoiny są po prostu odkupywane. I w takiej sytuacji jak tutaj to możliwe, że po prostu za dużo osób naotwierało shorty, po czym mieliśmy do czynienia z takim małym trendem wzrostowym, co przyczyniło się do stworzenia korekty w trendzie spadkowym. Taka korekta trwała przez ile tygodni? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok? Przypominam, że jedna świeca to na wykresie tygodniowym oznacza siedem dni, jeden tydzień. I żeby był taki balans zachowany w życiu, to również istnieje sytuacja zwana long squeeze, czyli ściśnięcie longów, ściśnięcie długich pozycji. I to w tym przypadku mogłoby wyglądać następująco. Otóż pojawiła się korekta po długoterminowym trendzie spadkowym. Co sobie myślą ludzie? Ludzie zaczynają sobie myśleć, że super, wracamy do hossy, wszystko będzie tutaj, e, rosło w górę jak to było wcześniej. Więc ludzie, raz jeszcze, jak to było z shortami, otwierają te longi tutaj. Rynek staje się mocno przelewarowany, czyli zajmowane są pozycje o po prostu dźwigni nie do końca proporcjonalnej do odpowiednich fluktuacji cenowych, zmienności cen, a więc ich cena likwidacji znajdowała się gdzieś w tym okresie i po zlikwidowaniu ich pozycji pojawiają się kolejne czerwone spadkowe świeczki. I tutaj niżej, na przykładzie mojej pozycji na Bitcoinie, moja średnia cena wejścia wynosi osiemnaście tysięcy dolarów, czyli było to gdzieś w tym zakresie i to jest długa pozycja. Jest to long o dźwigni trzy iks, po czym od poziomu cenowego osiemnastu tysięcy dolarów w górę mieliśmy do czynienia z dwudziestoośmioprocentowym ruchem w górę, przez co za pomocą dźwigni teraz mam do czynienia z osiemdziesięciopięcioprocentowym zyskiem. No i tutaj możesz sobie pomyśleć, co ten Julian mówi. Przecież mówił przed chwilą, żeby otwierać shorty w trakcie trendu spadkowego, a on tutaj pokazuje swojego longa. I jasne, jak najbardziej się z tobą zgadzam. Otóż ta pozycja polegała na tym, że w tym momencie mi się wydaje, wydaje mi się i stawiam na to swoje pieniądze, że powoli wychodzimy z trendu spadkowego we wzrostowy w długim terminie i ja jak najbardziej liczę się z prawdopodobieństwem wystąpienia dalszych spadków, stąd mała dźwignia i moja cena likwidacji na poziomie dwunastu tysięcy dolarów. Myślę, że to jest bardzo mało prawdopodobny poziom, jednak rynku nikt w stu procentach nie przewidzi, więc zostawiłem sobie po prostu tutaj takie okienko, można powiedzieć, w którym dołożę do tej pozycji zgodnie z strategią, którą omawiałem w poprzednich filmach. No i żeby nie zarzucać Ciebie tutaj wiedzą, to myślę, że na dzisiaj wystarczy. Chciałem Tobie przybliżyć świecę. Taki najbardziej tutaj, jak widać, podstawowy element wykresu. Wykresu, nad którym będziemy sporo czasu siedzieć. To jest wykres Bitcoina. Kolejne filmy również będą się opierały głównie na nim i jak z niego wyciągnąć jak najwięcej. Jak widzicie, coś tam da się wycisnąć z niego. Ja postaram się Wam przytoczyć jak najwięcej potrzebnej, takiej konkretnej wiedzy, bez jakichś zbędnych tematów, tak abyście mogli po prostu sami, samodzielnie otwierać własne, docelowo zyskowne pozycje oraz unikać błędów początkujących, które również tutaj e, omawiamy w tej serii. Tak więc ja się cieszę, że wytrzymałeś do samego końca. Przypominam, że po zarejestrowaniu się właśnie tutaj na giełdzie Bybit i deponując przynajmniej minimum sto dolarów, to możesz otrzymać nawet trzydzieści dolarów, którymi możesz tutaj później sobie obracać na e, giełdzie. Widzimy się w następnym materiale i cześć!